Szkoła Podstawowa im. Jana Kochanowskiego znajduje się w Chęcinach. To miasto o bogatej historii z licznymi zabytkami. Główny budynek powstał w latach 50. ubiegłego wieku, natomiast w latach 70. dobudowano kolejną część. W naszej szkole uczniowie rozwijają swoje talenty i pasje sportowe. Możliwe jest to dzięki nowoczesnym obiektom sportowym, które są położone na terenie szkoły. Są nimi boisko, bieżnie. Przed budynkiem znajduje się duży parking dla szkolnych środków transportu, autobusu oraz busa. Wchodząc do szkoły, można zobaczyć trofea zdobyte przez uczniów podczas różnych zawodów sportowych. Każdy, kto chce w spokoju poczytać, pograć albo po prostu porozmawiać, znajdzie miejsce w Cicholandii. Nasz robot Janek wita wszystkich gości. Nasza szkoła przeszła remont górnego piętra i teraz mamy komfortowe warunki do nauki. W szkole uczą się uczniowie od klasy pierwszej do ósmej oraz przedszkolaki z oddziału przedszkolnego. Jest nas blisko 500, a uczy nas 47 nauczycieli. W szkole uczymy się ciekawymi metodami. Rozwijamy także pasje historyczne, geograficzne, matematyczne czy informatyczne. Co roku mamy laureatów lub finalistów wojewódzkich konkursów przedmiotowych oraz konkursów ogólnopolskich z różnych dziedzin. Każda sala wyposażona jest w nowoczesne pomocy do nauki. Często zapraszani są goście. Realizujemy liczne projekty edukacyjne z zakresu ekonomii i przedsiębiorczości. Nie zapominamy także o ważnych datach z historii Polski, celebrując uroczystości.